Cześć, z tej strony Encoded i witam was już w drugim PROeVLOGu. Yy, tak. W dzisiejszym PROeVLOGu chciałbym wam powiedzieć o mojej wczorajszej wycieczce do Szczawnowic na spływ Dunajcem. Yy, no to tak, Dunajec jest rzeką w Polsce, która płynie na południu Polski. Jego cała długość, z tego co pamiętam, wynosi dwieście czterdzieści siedem kilometrów, a jego powierzchnia, powierzchnia zlewni to sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt osiem kilometrów kwadratowych, z tego co się nie mylę. No, yy, Dunajec płynie na południu Polski, jak już powiedziałem, między górami, między, czekaj, czekajcie, jak to się nazywają te góry. Yy, wiem, że jedna była Sokolica. Yy, byli tam, o właśnie, między trzy Pieninami, między Pieninami, tak dobrze powiem, żeby się już później nie mylił. Yy, były tam bardzo zarąbiste, fajne, ładne widoki na krajobraz górski. Były góry, na których były drzewa, to było po stronie polskiej, a jeszcze, i by, było jeszcze z daleka widać słowackie Tatry, które były całkowicie po... <clears throat> całkowicie były pokryte śniegiem, tak. No, stamtąd przywiozłem sobie takie trzy pamiątki, żeby nie było. To jest taki toporek, jakby. Tam laska, nie wiem jak to można inaczej ująć, las, laska. Pisze tu Szczawnica. Yy, Szczawnica to na pewno, nie wiem, miasto Szczawnica chyba podchodzi, jak legenda głosi, to ono chyba pochodzi od szczawiu, ale nie, tego tutaj nie jestem pewny, tego wam tutaj nie powiem, bo nie pamiętam. Kolejną taką pamiątką, którą ja sobie kupiłem, tamta pamiątka to jest mojej siostry, to jest moja. Młotek do wybijania głupot z głowy. Coś dla mnie. Coś dla mnie, żeby sobie te głupoty z głowy powybijać. Tutaj mamy nawet instrukcję obsługi, nie wiem czy będzie widać. Wątpię, ale to po prawej stronie to jest taka babka, po lewej stronie to jest taki gość i instrukcja obsługi, mocno walnąć. No, no i tutaj jeszcze sobie przy, przywiozłem w butelce wodę z Dunajca, tak. Wodę. Trochę nie jest czysta, popatrzcie. Może będzie widać, jakie tam kawałki pływają gdzieś tu. Wątpię, żeby było widać. Będę kupował nową kamerę, to dopiero będzie widać dobrze. O, tutaj na dole. Tutaj na dole, o widzicie? Tu, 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 tu. Fuck off. Gdzie to jest? Tu, tu. Tu płynie, okej. Mhm. To było tak.
To bym chciał taką wam krótką, histo- tragiczną historyjkę opowiedzieć, co się stało w, właśnie na Trzech Koronach. Są trzy, jak jest góra, trzy, jest taka góra, trzy korony i na, na, najwyższy, na ten najwyższym punkcie, czyli to była chyba Chuda Kaśka, z tego co pamiętam, jak ją górale nazywają. Tak. Na Chudej Kaśce... Nie, przepraszam was, nie, to nie było na Trzech Koronach, to było na Sokolicy. Na Sokolicy szła sobie grupka turystów z przewodnikiem i na, gdy weszli na sam szczyt tej Sokolicy, przewodnik im spadł. I co w tym? Co, co dalej? Zeszli sobie na dół, kupili sobie nowy przewodnik i weszli do góry. Chyba wiecie, o co chodzi. No dobra. Um, teraz wam jeszcze może pokażę kilka zdjęć. Tam z, jak zrobiłem trochę tam w tych, w tych górach. I takie krótkie pięć filmików, ono będzie, będzie trwać, nie wiem, z sześć siedem minut, maksymalnie osiem, bo ja tam pięć filmików tak kręciłem zawsze po minutę, pięć sekund. I jakoś tak kręciłem. Co tu jeszcze ciekawego do... Jeszcze jest tak mniej więcej informacja. Yy, tyle co mówiłem w poprzednim odcinku, że nagrałem dwa odcinki z yy, Minecrafta, a one poszły, się poszły do kosza. <clears throat> Z tego powodu, bo renderuję, mi się cały film nie wyrenderował. Pomieszały mi się, miałem tak ładnie sklejone wszystkie dźwięki, wszystko, pomieszały mi się całkowicie wszystko, no i poszło. Dobra, yy, to by było na tyle. Teraz wam jeszcze pokażę krótkie filmiki i kilka zdjęć. Okej, no to jeszcze raz, to by było na tyle. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja jestem Sebastian i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Widać, że to przez samochód.
No i co z tego, ale no, to jest oczywiste, że przez samochód. A przez co ty myślałaś?
Już fajnie nie widać. Tutaj. To tak są te dwie.
A bo to z tego. I wczoraj się wylałem.
Tak, zrozumieli, tak jak to
Wszystko oprócz piwa i alkoholu. Trący, tak. Nie, ona się boi. Zapach ją już gania.
Pogoda jest piękna, także tu, tu macie cały czas taką właśnie ścieżkę. Tu jeszcze samochody chodzą, ale później nie będą chodzić. Spacerowo rowery. Ale już zaczynają wychodzić, opalać się, bo to już, już coraz więcej tak ciepło jest.
Ciepło jest, ciepło.
Jedni się opalają, jedni idą w góry. No bo może już pojechały te konie, ale one tutaj są. Te konie. Może tędy dalej poszły, bo to tu więcej tych koni jest.
No nie patrzyłam, patrzyłaś na zegarek, o której my zaczęli, to
Drugi szlak, wąwóz Soprzański, obrona Jana Kazimierza przed Szwedami.
Nie wiem. Nie patrzyłem.
W tym wąwozie górale obronię króla Jana Kazimierza. To Sienkiewicz opisuje pod tym można wyjść, a tym wyjść, tam widać jak turyści idą.
Mhm.
I tam jest baczówka, tam się można zdjęcie napić, wszystko. Schronisko Trzy Korony zawsze pełne drewniane przedwojenne, pięćdziesiąt osób.
Ładnie teraz jest pociągło.
Mhm.
Czego? Że cię woda ochlapie?
Nie, tak próbujemy.
Grabki Hanizna z grotą rybacką. To już kogo ci tu zazuło, albo buty. Tak?
Na buty.
Tu właśnie jest ta grota rybacka, tu kiedyś wędzili łososie, jak wjeżdżali, schodzili spod Trzech Koron, właśnie stąd, brali turystów, no i wjeżdżali na poranne siedli i wędzili i watry polili w tym miejscu, widać, że jest okopione, tu nie wolno chodzić. A tu sobie woda wyrzeźbiła taką wnękę, widzicie Państwo?
Aha.
Mhm.
Takie są duże wody stany, jest zaznaczone.
Tu jak zacznie się krzesać, to nie ma miłości, wszystko leci. No, bo ona też zależy jak to. No, bo nie wystawiła, tylko połówki dała.
Kameruj.
Mówiłam Kasie, że piesek jest.
Trzy i pół, a powinna być, to ja wiem, no to pani mi zapłaci.
Dobrze? Tato, kamerujesz?
Co? Ale co, po co?
Ej.
Tu wysadzają, a tam płyną do Krystynka i tu też można płynąć do Krystynka.
Ci, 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 ci.
Nagrywać?
Tak.
Tak. Coś dalej jest ten prąd ciągnie w lewo. Dawaj plecak.
Ja była
No. Ej, no tak chyba źle nie ma.
Co?
Trzymaj ją. Trzymaj ją.